Dzień dobry, wszystkim witam na na moim kanale. A dzisiaj jedziemy do na Ponieważ dzisiaj jest księżycowy nowy rok, czyli dość Ważne dla koreańczyków święto, do teściowej akurat przyjedzie cała rodzina. wam jak się spędza i obchodzi takie święta, ponieważ to będzie mój pierwszy sol, albo tak się nazywa ten dzień, w Korei. Ciusok um, już mogliście widzieć na moim kanale, ale no, ze względu na to, że rodzina wtedy była chora, więc mm, nie mogłam Wam tak naprawdę pokazać, jak się Czusok obchodzi, ale mam nadzieję, że a, tym razem Wam pokażę, jak się Solal obchodzi. Jeśli chcecie się coś dowiedzieć na ten temat, to serdecznie Was zapraszam do dalszego oglądania. Ale To muszę Wam powiedzieć, że nasza podróż na solar do Seulu była pod wielkim znakiem zapytania, ponieważ w piątek trafiłam z Jasmine do szpitala, bo miała dość wysoką gorączkę. Nie mogłam jej zbić, mimo że w czwartek byłam z nią u lekarza, bo już w czwartek gorączkowała w przedszkolu pani. Nauczycielka zadzwoniła, że czas mi ma gorączkę, więc przyszłam po nią i od razu poszliśmy do lekarza, lekarz tam przepisał jej um, leki przeciwgorączkowe, ale no to nie pomogło i nagle dostała 40 stopni gorączki, więc wezwałam pogotowie, bo męża nie było w domu, bo mąż pracuje w kumie, e, więc um, pojechałam z nią na pogotowie i siedziałyśmy tam chyba z 3 godziny bo czekaliśmy po prostu tyle czasu na wyniki bo pierwsze co to miała robione oczywiście na koronę, a drugi test to miała robione na grypę. Czekaliśmy aż te wyniki przyjdą i ani korony, ani grypy nie miała, więc. Osłuchowo, wszędzie zdrowa. Nic tak naprawdę jej nie było, tylko po prostu miała gorączkę. I zastanawiam się, czy to po prostu nie była trzydniówka, bo normalnie na, już czwarty dzień, i normalnie nie ma gorączki. Jest normalnie zdrowym dzieckiem. Może mi w szpitalu mówili, że to trzydniówka, ale no ja nie znam też wszystkich chorób po koreańsku. Mm, więc może tam mi lekarka mówiła, ale no, ja nie zrozumiałam. Ale mm, tak. I ogólnie moje wrażenie było bardzo fajne, bo cały czas ktoś przychodził przez ten czas sprawdzać, jak się mała czuje. Ogólnie byliśmy też zamknięte w izolacji, dopóki właśnie te wyniki by nie przyszły, ale wszyscy czy pielęgniarka, czy lekarka, cały czas w sumie ktoś przychodził, czy to zmieniać jej okłady, bo ją tam ajsbykami okładali, czy po prostu zobaczyć temperaturę, czy spada, czy nie. No i po trzech godzinach prawie zostałyśmy wypuszczone do domu. Taką miałyśmy przygodę kilka dni temu. A my jesteśmy gotowe. Mąż też już się zaraz ubierze i lecimy. No, powoli. Bo, bo... i A w tej niebieskiej torbie, u ma jedzenie, które przygotowałam. Koreańskie i polskie, żeby też rodzinka sobie popróbowała. A więc mam nadzieję, że <laughs> będzie im smakować.

이거 뭐야 토끼야. 토끼야. 도끼? 토끼. 도끼. 야이머니 가이까. 할머니 가요. 하머니 하이머니. 머니할머니하머니할머니한테머니 토끼? 머니 하이머니. 하이 뭐 음. 이거요. 뭐 이렇게 많이 하는데요. 아, 응? 뭐 아무것도 안 했어. 그한 집에서 두세 아침을 해도 이거 아니면 그런 거요 그래. 근데 그래. 잔치 그래. 내 와서 어머니 모시고 다 내려가면 되니까. 갑자기 음. 음. 좀 괜찮지. 또 와서 같이 식사하고. 뭐, 네. 음. 그럼 되지. 음. 편하지. 음.

이거 뭐야? 아, 여기다 여기다 <목에다는데> 어. 어, 어, 감사합니다. 요 떡볶이 몇개넣게요네 떡국? 네, 네, 네. 응, 음. 떡도, 떡. 떡. 어, 떡가 뭐야? 떡국, 떡국. 떡국. 떡, 떡국, 어 있으니까 우에다가 냠냠냠. 아빠 꺼 기다려, 아빠 알았어 이고너아오다거지다고 좋아. 이제 엄마 아, 그래. 그래. 통에다 다넣어 한쪽으로 한쪽으로 한 기분 좋았어 아빠랑 똑같이 생 아. <laughs> 뭐 <맛나게> <laughs> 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 어, <laughs> 저거 안 먹고? 이거 언니 이거 이게 언고 이게 내 거네 저희는 어린이 때막 죽는지 아는데 쟤는 내 처음부터 그랬어요 쟤는 처음부터 아 고양이 퇴근? 잘 놀았어 영상 찍는 거야? 네이

이렇게 이야 그 일어나서 일어나서 네네 아, 받으세요. 응. 어, 옳지, 옳지. 일, 일어나 안, 앉아야지. 앉아서. 어, 이렇게 해야지. 이렇 같이 절. 응. 어, 아, 잘네잘네이이 아, <laughs> 오세요. <laughs> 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 <laughs>

같이 찍찬과찍었어 찬성과 꼽아서 찬성과 찬성과 찬보과 찬성과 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 찬성송 찬성과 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 절성과 찬성과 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 찬성고하성과찬성 모셨으니 믿음의 반석도 든든하다. 우리 집 즐거운 동산이라 고마워라 임마누엘 예수만 섬기는 우리 집 고마워라 임마누엘 사도 신경이 있는데, 여위에서이 시간 사도 신경으로 신앙을 고백하겠습니다. 전능하사 천지를 만드신 하나님 아버지를 내가 빗사오며, 그 외아들 우리 주 예수 그리스도를 빗사오니, 이는 성령으로 잉태하사공정녀 마리아에게 선하시고, 본디오 빌라들에게 고난을 받으사 십자가에 못 박혀 죽으시고, 장사한 이 살만의 죽은 자 가운데서 다시 살아나시며 하늘에어스 전능하신 하나님 변해야 되시다가 저리로서 산자와 죽은자를 심판하고 계십니다. 성령을믿사오며 거룩한 공예와 성도가 서로 교통하는 것과 죄를 사하여 주시는 것과 몸이 다시 사는 것과 영원히 사는 것을 믿사옵나이다 이거 조금 편해졌지? <웃음> 갑니다. 갑니다. <laughs>

o, kacki ziemniaczane i krajeńskie danie twarcie bardzo smakowało i się bardzo z tego powodu cieszę. Było bardzo fajne przeżycie, bo pierwszy raz brałam udział w takim święcie, bo wiadomo, w Polsce, no to wiadomo, nie da się tak obchodzić solali jak będąc na miejscu, prawda? Um,

cie kuzynów nie było czeka nas dwie godziny jazdy do domu Jak widzicie już jesteśmy w domu więc Chciałabym się tutaj z wami pożegnać. Dziękuję wam za to, że byliście ze mną podczas Solal i widzimy pa, pa. się w kolejnym Czas filmie. Pa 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 pa, pa. pa, pa. pa, pa.